Bardzo często pojawia się takie pytanie wśród ludzi żyjących normalnie w świecie, którzy nie poświęcili swojego życia tylko dla głoszenia Słowa Bożego, tylko dla życia sakramentami, tylko dla rozważania Słowa Bożego. Pojawia się pytanie, jak mam się modlić dobrze, owocnie, tak żebym ani ja nie czuł żadnego braku, ani też żebym nie miał wyrzutu sumienia, że zapominam o Panu Bogu w ciągu swojego dnia. Jak się mam modlić, skoro mam tyle obowiązków na głowie? Rodzina, ciągle czegoś oczekujące dzieci, praca, wszystkie inne zadania, które i ja od siebie wymagam, i inni ode mnie wymagają. To wszystko sprawia, że ten czas nam się szarpie. Nie mamy jednego momentu w ciągu dnia, że mogę go poświęcić na modlitwę, ale jednocześnie też tych momentów krótkich jest mało. A bardzo często jest też tak, że zaczynam modlitwę i jest wydarzenie, krzyk dziecka, prośba przełożonego i nagle moja modlitwa jest przerwana. Mam mieć wyrzut sumienia, bo się nie pomodliłem, bo znowu się nie udało, znowu jest jakaś przeszkoda. Cała sztuka radzenia sobie w takich sytuacjach, że chcemy pogodzić ciągłe życie i zaangażowanie w tych sprawach doczesnych z potrzebą duchową, polega na tym, że musimy wykorzystać coś, co się nazywa akty strzeliste. To nie jest tak, że moja modlitwa jest dobra tylko wtedy, jak ja mam na nią zarezerwowaną konkretną ilość czasu, że ja w tym momencie mogę uklęknąć, złożyć ładnie rączki i tylko wtedy ta modlitwa jest dobra. Nie, modlitwa jest dobra w każdej innej sytuacji. Gdy jadę autobusem, gdy jadę samochodem, gdy sprzątam dom, gdy robię kanapki dzieciom do szkoły, ja w każdej sytuacji mogę wznieść krótkotrwałe myśli ku Panu Bogu, dziękczynne, przebłagalne, z prośbą, z krótkim uwielbieniem. I mogę każdą moją czynność w ten sposób uczynić modlitwą. Ile tylko razy moje serce podpowie, pamięć mi to przysunie na myśl, mogę od razu zrealizować pragnienie modlitwy. I nie musi to być czas tylko dla tego przeznaczony, tylko na klęczkach. Może to być nawet i w środku nocy, kiedy się przebudzę. A kto mi zabroni? Czy Pan Bóg jest dla nas wyznaczony na godziny? No nie. Starajmy się wykorzystać złote momenty swojego życia. Te najbardziej złote momenty życia to nie są te, któreśmy sobie ładnie zaplanowali, tylko te, które Pan Bóg nam przynosi. One się po prostu nam zdarzają i my ze wszystkich czynimy Bożą chwałę.